Witam wszystkich. Multitool potrzebny w terenie, czy to zbędny gadżet? Dzisiaj będzie odpowiedź na to pytanie. W terenie oczywiście, w działalności leśnej, czyli nie chodzi nam o używanie takiego narzędzia w domu, w piwnicy, w warsztacie, przy naprawie roweru, nawet i w terenie, tylko taka typowa działalność leśna. Na pewno osoby sprzedające takie multitoole odpowiedzą na pytanie to, że jest bardzo potrzebny. Osoby reklamu-, reklamujące takie multitoole, zwłaszcza te droższe, też zapewne powiedzą, że takie coś jest potrzebne. Ja odpowiadam, że w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach multitool w terenie leśnym nie będzie nam potrzebny. Kilkanaście lat temu przez kilka lat nosiłem taki multitool, nie konkretnie ten, w plecaku. Jeden, jedyny raz go użyłem. Nie pamiętam dokładnie przy czym. Później przestałem go nosić i do tej pory ten multitool nie był mi potrzebny. Oczywiście wiadomo, że ten, kto nosi, ten się nie prosi. Zawsze w jakiejś awaryjnej sytuacji może on się przydać, bo raczej to należy traktować jako awaryjna sytuacja. Nigdy taki multitool nie zastąpi nam zwykłych narzędzi, no ale raczej z większością z tych narzędzi, które tutaj są w terenie leśnym, nie będziemy używać, więc raczej nikt nie nosi ze sobą w plecaku skrzynki narzędziowej. Więc czy taki tool jest rzeczywiście potrzebny? Według mnie nie. Lub tak, ale tylko w wybranych sytuacjach, które nawet mogą nie wystąpić. No ale oczywiście no, nie zajmuje to dużo miejsca, zbyt dużo nie waży, więc może czasami się przydać. Więc ogólnie do czego multitool w terenie może być używany? Nie konkretnie akurat ten model, dotyczy to wszystkich multitooli, które mają podobne funkcje do tego. Jeśli chodzi o kombinerki, szczypce, możemy tym chwycić jakieś naczynie, przenieść z ognia, jeśli jest gorące. Jakaś sytuacja więc awaryjna powiedzmy jest, nie mamy rękawic czy coś w tym rodzaju, a chcemy to przesunąć, żeby nam ostygło i później możemy coś tam pić albo jeść z tego. Jeśli na przykład uszkodzą nam się rączki lub mamy naczynie bez rączek, zapomnieliśmy zabrać rękawic, więc w jakiś sposób tym można to przenieść. Takie pewne zastosowanie tutaj jest.
Do cięcia drutu. Takie coś może nam się przydać przy robieniu wnyków. Oczywiście ja wiem, że wnyki w Polsce są zabronione, ale w awaryjnej sytuacji to prawo nie obowiązuje. Więc jeśli mamy drut, chcemy go odpowiednio przyciąć, no to możemy z tego skorzystać. Więc raczej sądzę, że też wykorzystanie raczej w specyficznych warunkach, nie zawsze. Co jeszcze może się nam przydać? Jeśli mamy nóż i go zgubimy lub zepsujemy, możemy skorzystać z tego noża tutaj. Chociaż tak naprawdę zazwyczaj wiele osób nosi jakiś większy nóż do większych prac, mniejszy do mniejszych, więc tutaj trzeci nóż czy będzie potrzebny? Nie sądzę, no ale może się przydać. Takim małym nożykiem też y, da się coś zdziałać, ale raczej nie za wiele. Na pewno nie zastąpi nam dużego noża, raczej do jakichś drobnych prac. Co jeszcze może się przydać? No jeśli często w terenie leśnym pijemy piwo bezalkoholowe i mamy nie w puszce, ale w butelce, może nam się przydać otwieracz do kapsli. No, działa bardzo dobrze, chociaż sądzę, że jak ktoś często korzysta z takich butelek na kapsle, to lepiej ma mieć ze sobą jakieś dedykowane urządzenie do otwierania tego i zdecydowanie będzie lepsza to opcja niż taka, powiedzmy, awaryjna sytuacja jak w multitoolu. No ale oczywiście na pewno skorzystać można. Jak ktoś nie pije, nie ma problemu. Otwieracz do konserw. No w dzisiejszych czasach w zasadzie większość konserw to już ma otwieracze, więc praktycznie nie ma problemów. Raczej y, znalezienie bez otwieracza puszki to jest raczej śladowa ilość. Chyba że mówimy tu na przykład o takich y, dużych puszkach osiemset gramowych z Arpolu. No to tam rzeczywiście one nie mają otwieracza. Można wtedy takiego użyć. Ale tego otwieracza przy otwieraniu puszek używa się dosyć ciężko. Zdecydowanie dłużej to trwa. Lepiej, jak już wiemy, że będziemy korzystać z takiej puszki w terenie, to lepiej zabrać zwykły otwieracz, nawet mały, będzie zdecydowanie lepszy niż ten tutaj, chociaż w awaryjnej sytuacji jest to do wykorzystania. Ale raczej nie sądzę, abyśmy mogli z tego skorzystać normalnie. No, śrubokrętów to raczej chyba w terenie rzadko kiedy będziemy korzystać. No, ewentualnie jeszcze może z kombinerek i z noża, jeśli chcemy przeciąć jakąś linkę, skręcić na przykład przy budowie jakiegoś szałasu czy coś, jeśli wykorzystujemy właśnie linkę, to może się to przydać, lub właśnie do obcięcia odpowiedniej długości. No, nóż do obcięcia sznurka linki też może się przydać, chyba że zgubimy normalny nóż. To tylko wyłącznie w takiej sytuacji, chociaż y, przeważnie niektóre osoby noszą takie coś przy sobie. W sumie nóż też mogą mieć przy sobie od razu dostępny, więc czy sięgną po zwykły nóż, czy po ten w multitoolu, to już mało prawdopodobne, że skorzystają z tego. Bardziej chyba z normalnego noża. No tu akurat wersja jest taka, gdzie ma ostrze ząbkowane, dobrze się przycina linki, no ale to nadal jest według mnie awaryjna sytuacja, a nie zwykła sytuacja. Przeważnie i tak każdy ma nóż, nawet mały, i z niego raczej będzie korzystał niż z takiego multitoola. Co tu może być jeszcze do wykorzystania w terenie leśnym? No nie sądzę, żeby coś jeszcze można było z multitoolem zrobić. To są chyba raczej wszystkie możliwe do wykorzystania rzeczy. I to też w zasadzie w sytuacji awaryjnej, nie takiej codziennej. Wielokrotnie nawet noża nie wyjmowałem przy zwykłej działalności, chyba że tam po prostu jakieś opakowanie było wredne, którego nie dało się otworzyć i lepiej było nożem, lub po prostu jakieś opakowanie trzeba było skrócić, czy coś w tym rodzaju, no to czasami się noża używało, a tak ogólnie jakbym nie miał noża, no to mógłbym skorzystać z multitoola, no ale i tak zazwyczaj mam nóż, tylko właśnie w sytuacji, kiedy rzeczywiście bym go zgubił albo by się uszkodził, no to ewentualnie mógłbym skorzystać. No dlatego raczej takie narzędzie i tak należy traktować jako w awaryjnej sytuacji, a nie coś głównego zamiast innych elementów, które możemy mieć. Czyli na przykład nosimy wyłącznie multitoola zamiast na przykład nóż, otwieracz do puszek osobno, otwieracz do kapsli osobno. Jak ktoś często z tamtych rzeczy korzysta, to lepiej mieć coś dedykowanego niż tego typu. I cały czas mówię nie konkretnie taki model, a jakikolwiek inny multitool. No takie moje zdanie, że w większości jednak tego multitoola nie będziemy używać. W innych sytuacjach wielokrotnie się używało. Na przykład w moim przypadku zawsze taki multitool jeździ ze mną z rowerem i rzeczywiście przy jakiejś naprawie jest od czasu do czasu wykorzystywany, więc bardziej mi się przy rowerze to przyda, niż miałbym to nosić w plecaku. To było tak, jak już wspominałem, wiele lat nosiłem i praktycznie to nie było w ogóle wykorzystywane. Tyle, że nosiłem, a w razie awaryjnej sytuacji mógłbym to użyć, ale jakoś ta awaryjna sytuacja przez Bardzo, bardzo długi czas, wiele lat nie nastąpiła, chociaż to jak to zazwykle bywa z rzeczami martwymi. Jak takiego czegoś któregoś razu nie weźmiemy, no to jednak się okaże, że będzie to potrzebne, ale nie wiadomo kiedy. Dzisiaj, jutro czy za pięć lat. No ale nosić musimy, powiedzmy, codziennie. Więc ja niekoniecznie polecam noszenia multitoola, chyba że ktoś chce albo musi, lub z racji wykorzystywania na przykład w pracy, to i tak ma taki multitool, później ewentualnie idzie na teren leśny, coś tam sobie robi i przy okazji na przykład ma taki multitool, no to jest powiedzmy ok. Ale w sytuacji takiej typowej raczej z multitoola nie będziemy korzystać. A jeśli ktoś korzysta z jakichś innych funkcji, może napisać w komentarzu. Inne niż te, które ja sobie wymieniłem. Dodatkowe informacje, jak to zwykle u mnie bywa, będą dostępne pod spodem w opisie. Koniecznie zostaw po sobie ślad w postaci komentarza. Nie zapomnij zasubskrybować tego kanału, jeśli jeszcze tego nie robisz. No i do następnego filmu.